Dzień dobry, moi <clears throat> drodzy, kolejny dzień na farmie. Dzisiaj chyba będę zajmował się krówkami, mam nadzieję. Nie wiem jeszcze, jakie zadania dokładnie dostanę, ale właśnie idę spotkać się z Rodrigo <clears throat> i zobaczymy, co będę dzisiaj ciekawego robił. <clears throat> Widzicie, krówki się już są przygotowywane do dojenia, a nie do jedzenia. Buenas. Hola, buenas. ¿Qué tal? Muy bien.
Bien. Ya.
¿Qué hacemos hoy?
A ver, voy a dejar con uno compañero, ¿no?
Ajá.
Para que te vayas a las vacas, ¿no?
Ah, bueno, bueno.
Para que ayudes cualquier cosa que estés, ¿sí?
Vale, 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 perfecto.
¿Sí?
Sí, sí, sí. Muchísimas gracias. Buenas. <laughs> No więc mam pomagać tutaj z krówkami. Prawie by się wywaliła. Nie wiem, co mam robić dokładnie. Dzisiaj w nocy padało, patrzcie, jakie błoto się zrobiło. Na szczęście mam swoje gumiaczki, więc nie straszne mi żadne błoto, żaden deszcz, żadne złe warunki pogodowe. Zobaczmy, co tutaj się dzieje. Patrzcie, jak krowy tutaj. Boi się, chce wyciągnąć. A tutaj chce pan wsadzić jej głowę między te <clears throat> szczeliny, ale krowa nie chce się dać. No quiere, no quiere. O, wsadziła w końcu głowę. Finally. <laughs> Tutaj teraz wszystko jest czyszczone, myte. Jak widzicie. I zaraz dostanę chyba jakąś pracę konkretną. Bueno. ¿Qué yo puedo hacer?
Ah, bueno, sí, ya mismito.
¿Y usted qué va a hacer? ¿Limpiar sus patas? ¿O qué? Con... A. Będą teraz myć im te kopyta. Z tego, co jeżeli dobrze zrozumiałem. Takim chyba wężem. Czyli tutaj związał to kopytko. Tutaj zarzucamy. Do góry.
Gdzie tu wszystko jest czyszczone, a jest teraz jakaś 7 rano, a o 15:30 przychodzą znowu krówki. Tutaj są dwie zmiany, o 3 w nocy i o 15, 15, 15:30 odbywa się po prostu dojenie krów w tym miejscu, w tym budynku. <clears throat> No i z racji tego, że tutaj jest około 1000 krów, no to muszą pracować na dwie zmiany. I o 3 w nocy, i o 3 po południu odbywa się dojenie. O, patrzcie na kolor wody. Wy widzicie tylko kolor, a ja też czuję i zapach. <laughs> Ci pan teraz myje jej kopytki.
Ya está.
Todas vacas son así, como que no quieren, o esta es un poco...
Algunas sí.
Wow.
Ay, carajo.
Zostałem obsmarowany gównem. No ale jesteśmy na farmie, więc <laughs> trudno, wezmę prysznic. No, robota na farmie to brudna robota generalnie. Nie wszystko jest takie piękne i kolorowe, jak z tymi konikami było. No ale cóż, można było się tego spodziewać. Nie jest to prosta praca na pewno. No ale trzeba dbać o te krówki i tutaj widać, że dbają. Dobra, teraz widzicie, zmywam to wszystko. Tiene que ir allá, ¿sí? Morze brązowe, moi drodzy. Ach. Znowu zostałem ochlapany gównem. O ja, tak już cały. Się krowa wywaliła, no nie. Gdzie? Miałem jedną bluzę, to już nie mam żadnej. A tutaj odbywa się to dojenie krów, <coughs> o którym mówiłem wam, że w tym budynku to się dzieje. Tutaj są maszyny. <clears throat> No, ale to o 15:30 tutaj przyjdziemy, to wam też pokażę, jak ten proces wygląda. Co mogę powiedzieć? Pierwszy raz w takiej pracy. Chyba ostatni. A tutaj pan orze pole. ¿Qué vamos a hacer?
Hoy, ahí vamos a cambiar la vaca ya, si te deseas.
Sí.
Vamos allá.
Ah, vale. Bueno, vamos.
Kurczę, oni tutaj mówią takim dziwnym akcentem, którego ja w ogóle nie rozumiem. Więc nawet wam go nie przetłumaczę, bo wydaje mi się, że normalnie ludzie z Kolumbijczycy by nie zrozumieli też tego akcentu, ponieważ tú hablas también otro idioma, ¿no?
No, ah, quichua, sí.
¿No? Quichua es otro idioma, sí.
Ajá.
Y es de la gente indígena.
Sí.
Ah, vale, mira. Pan tutaj też jeszcze, ¿cómo se llama lengua quichua?
Lengua quichua.
Quichua, a, quichua.
Ajá.
Tutaj też rozmawiają ludzie w języku quichua. Jest to język jakby rdzennej ludności tych indigenous people, <clears throat> czyli jakby Indian. ¿Y cómo se dice, por ejemplo, hola?
Hola. Imanalla.
Imanaja?
Ajá.
Imanaja.
Imanalla.
Imanaja. ¿Y tú cuánto tiempo trabajas aquí?
9 años.
9 años.
Ajá.
¿Y siempre con vacas o estás haciendo buenas otras cosas?
Yo estoy 3 días en vacas, de ahí estoy dedicado a otras cosas.
Pan pobiegł, żeby krowa mogła wejść tutaj na to pole, a ja będę blokował to przejście, żeby weszła właśnie tutaj. Biegnie, biegnie. Tylko co zrobić, jak będzie biegła prosto na mnie? Już będzie taki decydujący moment. Ustąpić? <laughs> Mam ustąpić krowie? Kto wygra? Man versus cow. We'll see. No, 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 no. A, udało się! <laughs> Muy bien! Patrzcie, udało się, zablokowaliśmy krowę i weszła tam, gdzie miała wejść. <laughs> Haha. Mission complete. Widzieliście? Jakim tutaj poświęceniem, jaką determinacją, jaką sprawnością fizyczną musiałem się wykazać. No i teraz naszą misją kolejną będzie to, żeby zabrać całe to stado krów na inne pastwisko, jeżeli dobrze zrozumiałem, bo tutaj już trawa im się kończy, musi ona podrosnąć. No i żeby miały jedzonko, to trzeba je zabrać w nowe miejsce, gdzie jest trochę więcej trawy. O. Wszędzie są miny, jak widzicie. Chociaż ja mam gumiaki, więc kij w tył. I tak jestem cały w tych odchodach już, więc w sumie wszystko mi jedno. W ogóle tutaj teraz się dowiedziałem takiej informacji, że niektóre z tych krów, no są, jakby to powiedzieć, mają ochotę. Na przykład jedna z nich to jest ta, ta też, no ale mniejsza z tym. I oni tutaj zapłodniają te krowy sztucznie, nie że jest byk, tylko po prostu wsadzają im coś do środka. Nie wiem, czy to dzisiaj będzie też się odbywało i czy uda mi się to nagrać. <clears throat> I w ten sposób je zapładniają, nie?
Mechanicznie, sztucznie. Mechanicznie, sztucznie. No to taka ciekawostka. Widzicie, teraz tutaj otwieramy im przejście. A y ahora van aquí.
Ajá.
A entonces no lejos. <laughs> Wszystkie idą. Wszystkie idą po jedzonko. Jak otwarcie nowej restauracji. Ta trawka była już krótka. A tutaj mają długą trawę, więc mogą jeść, pożywić się porządnie, żeby później zostać porządnie wydojonym też. O, coś źle zrobiłem, zostało linka. Ay, no lo vi eso, perdón. Dobra, ogrodzenie zrobione. Świnki się tam pasą. My żeśmy skończyli ogrodzenie. I zobaczymy, co kolejnego tutaj dla mnie wymyślą. <clears throat> Jakie czeka mnie kolejne zadanie. Szczerze powiedziawszy, takie luźne, spoko. Byle nie to, co robiłem na początku. <laughs> Chociaż z drugiej strony już wszystko mi jedno i tak. To ubranie. No właśnie nie wiem, co z tym zrobić, no bo jutro już wyjeżdżam, nie zdążę go wyprać. Auć. Zobaczę. W ogóle biorę sobie, dotykam tej linki tak cały czas i czuję takie mrowienie w rękach i coś takiego dziwnego w palcach. I ja ten kolega do mnie mówi, czuję, czuję się, że tutaj przepływa prąd. A ja kurczę, faktycznie to jest prąd? Nie wiedziałem nawet tego, tak kopało mnie lekko. <clears throat> I ja sobie normalnie takie dziwne uczucie było. <clears throat> A ja sobie cały czas to dotykałem. I się okazało, że to jest pod napięciem, ale malutkim takim. Nadzieję, że nic mi się nie stanie, że zaraz nie serce mi się nie zatrzyma. Cześć, Wika. Patrz. Wika.
Ajá.
Wika, <laughs> siostrzyczko. Masz krowę swojego imienia, widzisz?
¿Tú? ¿Con él? Ah, igual.
Yo con él. ¿Qué?
Igual te vas con él.
Ah, ahora voy contigo.
Ajá. Sí.
Ya vamos.
¿A dónde?
Igual a las vacas está más arriba, para que vayas conociendo cómo es, cómo el tractor.
Ah, más arriba. Vale, vamos entonces, vamos. ¿Y qué vamos a hacer?
Ah, tenemos que picar algunas ramas.
¿Picar?
Sí.
¿Qué es picar?
O sea, cortar ramas.
¿Acostar?
Cortar.
¿Qué es?
<laughs>
¿Tú cómo te llamas?
Sixto.
Sisto. Sisto. ¿Tú también hablas quichua?
Sí. Sí.
¿Y cómo se dice el domingo en quichua?
No, no sabes.
No.
Pero tú hablas quichua.
Sí, pero los días no.
No, vale. ¿Cómo se dice domingo?
Ah, ya me olvidé. <laughs>
No. No. Jesteśmy teraz na nowym polu z krowami razem z Clemente.
Ah.
Clemente jest ze mną. I zmieniamy pole dla krów znowu. Tam, gdzie jest więcej trawy, żeby krówki mogły sobie pojeść porządnie. Więc otwieramy to pole. Zamykamy to, które już jest. Trawa tutaj jest cała, jak widzicie, zjedzona przez krówki. A tutaj jest o wiele wyższa, jest więcej, więc zaraz zacznie się wielkie żarcie, moi drodzy. Auć! Kopnął mnie prąd z tego. Tutaj też jest pod napięciem. Nie wiem, czy też tak macie, że jak pojadę gdzieś na dłużej, w jakieś takie miejsce, gdzie jest niby natura, gdzie powinno być wszystko ładnie, pięknie, to zaczynam się tak źle czuć. Jakaś alergia mnie łapie, gardło mnie boli, w uszach mnie swędzi, w gardle mnie drapie. Przerąbany. <clears throat> Ogólnie uwielbiam tę scenerię, uwielbiam tą naturę, oddychać tym powietrzem. <clears throat> No ale człowiek już przyzwyczajony jest do tych miejskich spalin, do tych samochodów, do tych dźwięków klaksonów i ludzi w nocy wrzeszczących i budzących cię w środku, kiedy chcesz sobie smacznie spać. Popatrzcie. Zrobiliśmy nowe ogrodzenie i teraz zapraszamy krówki, żeby przeszły na nowe pastwisko i mogły posilić się pyszną, świeżą trawką. No, a propos tego, co mówiłem też przed chwilą, to też nie chcę przesadzać, ojejku, że jak pojadę na wieś, to od razu źle się czuję. No nie, nie o to chodzi. Ale jednak też jestem na innej wysokości. Temperatury są zupełnie inne, zmienne. <clears throat> Raz jest zimno, raz jest ciepło, raz pada deszcz, raz nie. No i to wpływa, no nie, na stan zdrowia trochę. Że jestem ponad miesiąc w podróży, to tak ciężko jest mieć regularnie i ćwiczenia, jedzenie dobre, dużo żywię się gdzieś na ulicy, niezdrowego jedzenia, tłustego, tutaj jest mnóstwo takiego właśnie tłustego jedzenia, więc być może to i też z tego wynika, że ta moja odporność się troszeczkę zmniejszyła. Teraz musimy przenieść zbiornik z wodą. Tutaj jest zbiornik z wodą pusty. Do tej właśnie, na to pastwisko, gdzie przeniosły się krówki, gdzie jedzą. Napełnimy go wodą, żeby po jedzonku mogły się jej również napić. No bo co tak o suchym pysku siedzieć.
Moi drodzy, a z racji tego, że dzisiaj opiekujemy się krówkami, to kilka ciekawostek i informacji, które chcielibyście wiedzieć i powinniście wiedzieć. Mianowicie, jeżeli chodzi o tą haciendę dokładnie, no to krowy odżywiają się tutaj tylko i wyłącznie trawą. No i dopóki nie skończą całej tej trawy, to jedzą, jedzą, jedzą i w sumie bez przerwy jedzą. Później odpoczywają i 3 razy dziennie zmieniane są pastwiska dla tych krówek, więc 3 razy dziennie są przenoszone na inne miejsce, na przykład stąd zaraz będą przenoszone za parę godzin na to terytorium, gdzie trawa jest wysoka. Jeżeli chodzi o mleko, wszystko zależy oczywiście od rasy krowy. Te dają około 10 litrów dziennie, nie dziennie, tylko za jednym dojeniem. Ale co do zasady krowy dojone są tutaj 2 razy dziennie, ale o tym za chwilę, ponieważ ogólnie, tak jak wspominałem, w zależności od rasy, krowy dają od 10 do nawet 20 litrów w trakcie jednego dojenia. Krowy tutaj na tej farmie dojone są w dwóch turach, o 3 w nocy i o 3 po południu, więc w sumie taka krowa daje od 20 do 40 litrów mleka dziennie. No o! To też jest pod napięciem. Ja pierdzielę. No nieźle. <laughs> Fuck. <clears throat> No teraz kolejnym moim zajęciem jest tą maczetą wyczyścić wszystkie te rośliny. Tutaj jest mora, to jest coś innego, ponieważ krowy nie mogą tego jeść, więc trzeba to wykosić ogólnie. Patrzcie, jak z tego normalnie, nie wiem, czy to jest jakieś takie mleko. Ciekawe. Ese? Widzieliście kiedyś, jak pije krowa wodę? Ja nie. Ona tak siorbie. No pij. Dobra, moi drodzy, jesteśmy właśnie tutaj teraz w trakcie pobierania, dojenia krów, ale w sposób mechaniczny. Widzicie, tutaj sobie płynie mleko i jedną taką krowę Doi się około 2 minuty. Tutaj pani czyści im wymiona. Teraz pokażę wam, jak wygląda proces dojenia krów w sposób mechaniczny. Krowy tutaj przychodzą do tej stodoły, nie wiem, jak to nazwać. Tutaj panie im te wymiona, o patrzcie, jak już psika mlekiem. Ledwo dotknie, już psika mlekiem. Ona im je myje, a później zakłada te oto takie tą maszynę, która jakby wsysa im te wymiona i pobiera mleko. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda dokładnie. O, a tutaj sama maszyna skończyła doić. Nie wiem, czy to się nagrało. Eso se termina solo. A. Maszyna sama wie, kiedy jakby już wyciągnęła całe mleko, jakie mogła. No i o, patrzcie. No. I po prostu zasysa jakby powietrze i to wchodzi w to wymię. <laughs> I proces dojenia trwa około 2-3 minut jednej krowy. 10 litrów, nawet do 20. I tędy sobie idzie mleczko. I później jest odprowadzane tam do zbiornika. I znowu tą substancją tutaj pani wymiona myje. ¿Qué es eso? ¿Es para qué?
Para sellar, para sellar, para que no dañe el
¿Para qué? Ah. Ah, vale. Gracias. No nie zrozumiałem, mam być szczery, do czego to jest, ale też nie chcę pani przeszkadzać w pracy za bardzo, więc nie dopytywałem. No i tutaj następne stoją w kolejce. Jak te zostaną wydojone, to wychodzą tamtędy. Tutaj widzicie, ta maszyna jest regularnie myta, żeby wszystko było higienicznie. I od środka, i od zewnątrz. Relix, jesteś następna w kolejce do wydojenia. <laughs> Jak się z tym czujesz? Miłej pracy, powodzenia. I trzymaj się. Dobra. A więc tak to wygląda. Aj! Krowa mnie obsikała. Hola, buenas, Rodrigo. Muy bien, muy bien. La vaca me meó ahora. Entonces la experiencia muy muy honesta. Y la leche va desde aquí allá, ¿no?
Al tanque.
Tanque, ¿cuántos litros tienen?
Uno de 4000.
4000 este, ¿sí?
Sí, este de acá.
Y otro...
Este es de 5000.
Ah, de 5, 4 y 5 litros, ¿sí?
¿Ah?
1000 litros.
Litros. ¿Ah?
Ah, vale, vale.
Exactamente, sí.
Bueno, muchísimas gracias. Dzisiaj zostałem przez krowy potraktowany dosyć bardzo No nawet nie wiem, jak to nazwać. Jedna mnie swoją kupą potraktowała, a teraz druga swoim moczem. No, to ja już chyba na dzisiaj to dla mnie tyle wystarczy. Teraz mleko jest pobierane, a na koniec odcinka oczywiście spróbuję, no bo jakbym mógł go nie spróbować. Świeże mleczko, fresco lecie.
Ah, eso es.
<laughs> Super. Eso. Za chwilę wam dam znać, jak smakuje świeże, prosto od krowy, wydojonej 2 minuty temu. Raz w życiu zawsze chciałem tak czy siak spróbować mleka prosto od krowy, więc go spróbuję. Pierwszy raz próbuję mleka prosto od krowy w Ekwadorze. Smakuje jak mleko. <laughs> Nie, smakuje, ma taki gęstszy smak. Jest troszeczkę, mam wrażenie, jakby bardziej tłuste. Dobre, dobre. No, moi drodzy, a dzisiejszy dzień kończę bogatszy o nowe doświadczenia. Kończę z kubeczkiem świeżego, aczkolwiek już podgrzanego krowiego mleka, które z krówki wyszło niecałe 10 minut temu tak naprawdę. No i co? Dzisiaj zostałem przez krowy potraktowany w zasadzie z każdego możliwego ich otworu, jak oglądaliście całe wideo. Może z tych dwóch pierwszych przypadków z chęcią bym zrezygnował, aczkolwiek z tego trzeciego jak najbardziej się będę nim delektował. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Pyszne, świeże, naturalne. I ja tutaj nie chcę też wyolbrzymiać, robić nie wiadomo czego, jakiegoś rozpływać się nad mlekiem. Ja ogólnie mleka za wiele nie piję, ale tutaj czuć w tym kubku naprawdę naturę. Czuć ją w każdym kąciku moich ust w tym <laughs> momencie. Nie, naprawdę jest pyszne, jest zdecydowanie lepsze niż takie z kartonu czy z plastikowej butelki ze sklepu. Aczkolwiek wciąż czuć, że jest to mleko. Nie różni się znacznie, ale różni się na tyle, że po prostu czuć tą taką nutkę natury, takiej świeżości. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał i jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, dajcie suba, a ja tymczasem Was pozdrawiam serdecznie. A jutro wyruszam już w głąb Ekwadoru i zobaczymy, co jeszcze pokaże nam ten jakże piękny, cudowny kraj. Wasze zdrowie. Czołem.